Nie wierzę, mogę się ruszać. Co tu się robi? Tu już nie ma tutoriala. On był w pierwszej części. Co, ja jestem we Fredbearsach jakiś? Su- sugerowałyby to ekstrasy, bo w tych ekstrasach był Springtrap i Fredbear. Tylko czy oni już mnie idą zabić? Czy ja mam gdzieś dojść? Martwię się tym, że w tej gierce nie ma checkpointów. No to są ewidentnie jakieś te Fredbearsy stare. No bardzo ładnie, tylko co ja mam tu zrobić? Bo póki co, to... To... To nie jest dobrze. Że... O! Okej, wchodzimy na górę, na ten tytułowy strych. Powiem, że to trochę nieintuicyjne. To co, mam jakiś łom znaleźć? O, ty mnie nie zabijesz, mam nadzieję. Jesteś pustym kostiumem, nieszkodliwym. Nie jesteś opętany przez żadne dziecko zabite w latach osiemdziesiątych. O kurwa! O Boże, weź mi nie przypominaj. <laughs> Moją analizę Sister Location.
Na prawo od drzwi znajduje się czerwony przycisk. Według mnie będzie on służył do zamykania i otwierania drzwi.
On, on idzie. Ja pierdzielę, tyle donate'ów, że nie widzę, co się w grze dzieje. Ja żeby...
Jak masz problem z drzwiami, to ci tam
Co się dzieje? Co? On się rusza. Dobra, chodź tu, ja cię jakoś wyminąć spróbuję. No chodź tu, cwaniaczku. Hej, no i co ja mam z nim zrobić? Dobra, chyba tutaj trolling jest. <laughs> Ale animacja, on, on płynie po prostu. Co ja nie wiem, co mam ze sobą zrobić, no. Dobra, otwieraj to. No, co? Ja mam tu wyjść z tych drzwi! Ej, no co on robi? Ale morda wielka. Co to jest? Ej, no, ale on blokuje przejście, no ja rozumiem jakby on gdzie, ale on tak chamsko przy drzwiach stoi. No i znowu ta morda. Co to jest? Ja, ja póki co w tym pomieszczeniu jestem bezpieczny, ale jak przekroczę ten próg, to tam czeka mnie śmierć. Przecież na pewno ja zginę, jak podejdę w tym momencie. O chuj chodzi w tej grze, ona jest dziwna. No i co, teraz tu ta morda będzie też stać? Dobra, no ja nie mam innej opcji, ja tu nie mam co innego zrobić, więc jeśli ja pójdę tam i dostanę jumpscare'a, to nie wiem. Pff. Ej, no ta gra jest... <laughs> No chujowa jest. Nie będę owijać w bawełnę.
Nie będziemy znać fabuły, no ale trudno. Już wolę nie znać fabuły i móc grać w grę, niż grać przez pół godziny i, i kończyć tak, jak kończyliśmy. No i dobra, tutaj już oni nieco ładniej wyglądają. <laughs> No i dobrze, zobaczmy. Dajmy jeszcze jedną szansę tej serii. Okej, czyli będziemy z perspektywy tutaj właściciela Freddy's. Z tego co rozumiem. Okej, wygląda to ładniej. Czyżbym mógł się poruszać? A nie, dobra, to jest takie klikanie. Dobra, bierzemy rzeczy różne. Zupełnie inaczej to wygląda niż w jedynce. No to dobra, lecimy prosto. Już myślałem, że umarłem. Okej, tutaj jest ten jakaś, jakiś gaz. Dobra, bo zaraz zdechnę, znając moje szczęście. O, kibelki. Tutaj na pewno będzie coś użytecznego. Albo i nie. Jestem zawiedziony. Liczyłem, że można chociaż będzie ten pisuar wysadzić. Jeśli wiecie, o czym mówię. No to co, klasyką. <laughs> Nie znam kodu, ale... <laughs> ale mogę się domyślać, jaki będzie kod. Czy też myślicie o tym, co ja? Tu chyba trzeba znaleźć gdzieś ten kod. Możliwe, że to będzie tam gdzieś za tym gazem. Ej, chcę wyjść. Może gdzieś tutaj będzie na ścianie jakiejś, czy coś takiego. O, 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 o. August tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy. Dobra, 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 dobra. Ale kurczę, no. Dosyć to było takie do przeoczenia. Okej, tu są te... Czy ja mogę to na przykład tym wywalić? Nie mogę. Dobra, coś do... jakąś siekierę potrzebujemy. Czy coś, czy, czy łom. O! Co ja podniosłem? Nie wiem, ale biorę to ze sobą i próbuję to otworzyć, tym otworzyć drzwi. E, tu. Mogę to teraz? Krza, drabina. A to drabina była. A no to drabiną tego raczej nie wyważę. Chociaż jakby tak pierdolnąć, to kto wie. Może w kiblach. O, tak. O, możemy się powiesić w końcu? Zajebiście. Całe życie czekałem na to. A nie, jest siekiera. O kur, to jest jakiś gościu na kiblu. Dobra, no to mamy siekierę, super. Mam nadzieję, że będziemy mogli ją zatrzymać. Tu. Tu. Siekiera w łapę i bum.
No i koks. O, i będziemy mogli ten zawór wyłączyć. Jakie sprytne, patrzcie, no. No i proste. Coś tu jeszcze jest? Mam siekierę w dłoni? Ej, gdzie moja siekiera? Ja chcę moją siekierę. No gościu, to był jedyny przydatny przedmiot, jaki tu mogłeś znaleźć. No właśnie. Dobra, nara. Zaczekamy, może sobie pójdzie. Ja tam nie chcę iść. Co tam u was słychać? Bo u mnie nie za dobrze, bo jakieś klauny spamują jakimś gównem na czacie. Ech, dobra, idę tam, no trudno, najwyżej... Aha, kukiełka lubi uwagę, ale nie lubi, gdy się ją widzi. Co to jest? Co? O co tu chodzi? Czegoś chyba nie rozumiem. Aha, tu ja chyba jakieś przedstawienie odstawiam. <laughs> Kurwa, skąd wiedziałem, że to się tak skończy? Naprawdę, dostałem jumpscare'a i później ten jumpscare odblokował mi cutscenkę, w której też dostałem jumpscare'a. Nice. Odsłaniamy. Jak tu będzie puppet, to mam się zaświecić, tak? Czy mam się nie patrzeć? E, świeca. Ale coś za długo to trwa. Na tego gościa świecimy. No i co? Tak w nieskończoność? Poważnie? Okej. Okej, udało się. Udało się. Noc pierwsza. Oh boy. No trochę mi to zajęło, ale się udało. Okej. Czyżby to był już taki klasyczny FNAF? O! O ku... Nie! Wy wiecie, z czym mi się kojarzy taki event. Wy bardzo wiecie. Mogę ich gazować. To dosyć niehumanitarne. Ktoś mi to wytłumaczy po ludzku, co się tu robi? O kur... On się rusza! Wracaj tu, mały gnojku. A ty co? Idź stąd. Idź stąd. Działa coś na ciebie? Czy nie? O kurwa. Siema. <laughs> Hehehe. Hehe.
Don't mind me, I'ma just grab myself and leave.
Co? Co? Co się odpierdoliło? Czemu on mnie... Bonnie, ty to jednak masz godność. Ja byłem pewien, że umrę. A właśnie, najważniejsza rzecz. A nie, nie mam tu kursora, nie mogę sprawdzić, czy jest nosek. Ma, bateria mi padła. Okej. Ktoś mnie teraz zabije, ale... No, tak nietypowo. E, ładna jest ta animacja. Oczywiście remix Toradora. Byłoby zbyt pięknie, jakby szósta wybiła, nie? No, to urocze. No, do your job. Dobra, padłem, ale... Ej, czekajcie, powiecie mi, jak to działa? Chyba puppet wyłącza. Jak puppet? Tu jest jeszcze puppet? Musisz nie patrzeć na Bonniego i on pójdzie? Przecież ja się cały czas na niego patrzyłem i on nie poszedł. Jak przychodzi ten królik, to nie możesz się ruszyć? Aha! To, się... <laughs> to, to mnie tak strach sparaliżował, że się nie ruszałem i to mnie, i to mnie uratowało. Wiem, że da się nimi sterować tak jak Springtrapem. Zły robot. Zły robot. Idź stąd. Ja go mam do mnie? Przywołać i... Co? Nie, no to, to bez sensu, jak ja, że ja mam animatronika do siebie przywołać. Trolujecie. To jest dosyć taka nietypowa mechanika, jeśli to na serio. O, jest tutaj, jest tutaj. Dobra. Dawaj teraz... E, dawaj do Wenta. Chodź do Wenta. Ej, no on przyjdzie czy nie, no? Czuję się samotny. No, za chwilę. Już się nie czuję samotny, ale przyszedł nie ten, którego chciałem ujrzeć. Czy to jest Fredbear? To jest Fredbear? To był Fredbear? Mamy to? Co? Nie, nie wiedziałem, czy to był Bonnie, czy Fre- Fredbear, dlatego się nie ruszałem na wszelki wypadek, ale... To był on? On naprawdę przychodzi, patrzy na mnie, mówi, a, żyjesz, spoko, no to nie wyłączam ci prądu. <laughs> Co? Dobra, to chodź jeszcze raz. Ja chcę jeszcze raz. Ja chcę jeszcze raz. Teraz Bonnie, teraz będzie Bonnie. Hello. Ale masz tutaj zęby. Piękne. Takie metaliczne. Wolałbym ich nie mieć w swojej czaszce. Czemu on się nie chce ruszyć? Rusz się. No rusz się. Please. Tylko ty sprawdza, czy u mnie wszystko w porządku. Tak! Idzie! Juhu! Pierwszy raz się cieszę, że idzie do mnie animatronik.
No nie powiem. Ciekawe uczucie. E, gdzie on jest? O, idzie, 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 idzie. Dobra, dobra. Zaraz tu będzie, zaraz tu będzie. Chodź. Chodź, chodź, chodź. O! Okej, udało się. Dobra, udało się. Freddy to nasz koks największy. Oj, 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 kolejne schizy. O, ho, ho, ho. O, ho, ho, czy wy widzicie to, co ja? O, to nie będzie przyjemna podróż. Gdzie ja mam iść? Tutaj spróbujmy. Czego my jesteśmy w domu Aftona? Co ta marionetka chce nam pokazać? Ona coś tam mówiła, żeby je uwolnić. Światło się pali? Nie, nie gadajcie, że tu będzie coś pokroju, że wchodzimy do domu Aftona i wypuszczamy dzieci z jego piwnicy. Proszę, nie. Co my wzięliśmy? Czekajcie, może założę sobie. O. Okej. Otworzyłem sobie wejście. Okej, tutaj koniec tego, tej cutscenki. No ciekawe, co będzie w tym domu Aftona. A nie, jest dalej. Who the fuck are you? <laughs> W piwnicy mnie zamknął. A nie, już myślałem, że mnie do piwnicy ciągnie. <laughs> Ja pierdolę, chyba jestem jedyną osobą, która by się cieszyła z czegoś takiego. Co, co tu robi Fredbear? Dobra. Nie wiem, ale się dowiem, co to jest. Eee, nie wiem, co to jest. Chyba lampa naftowa? Hmm. Trochę zapuszczony ten dom, pa, panie Afton. Z całym należytym szacunkiem. O tak. Piwnica. E, dosyć skromne wyposażenie, jak na Aftona. Liczyłem chociaż na kilkanaście martwych dzieci. Z naciskiem na przynajmniej. A tutaj jest dosyć schludnie, bym powiedział. Aha. Aha, ja to połączyć miałem. Jakie mądre. Crafting normalnie. Minecraft. Stworzyliśmy coś. Tylko co my z tym mamy zrobić, to ja nie wiem. Mam to w ręce. To dziwne coś. Ja nie wiem, co to jest w ogóle. Mam wrażenie, że to w jakiś upośledzony sposób bardzo przechodzę, no ale... <gasps> I tu w piwnicy coś trzeba będzie zrobić. Proszę, tak. Tak! Piwnica, najważniejsze miejsce każdego domu.
Dawaj, dawaj, kręć. Kręć śmigłem. Nie wiem, co zrobiłem. Co ja robota naprawiłem jakiegoś? Mm, Okej, to było dziwne. Cześć, Chica. O, to można w tej cutscence umrzeć? Myślałem, że my już ziomami jesteśmy. Szczerze. Twój Freddy mnie nie zabił. Ech, a ja tu przychodzę, naprawiam wam chatę. I tak mi się odwdzięczacie? W ogóle co to jest za cień? My jesteśmy robotem jakimś? Czy o co tu chodzi? To jest, to jest jakiś robot ewidentnie. To jest nasz cień? Dobra, teraz e, musimy szybkie rączki mieć. Ej no, nie zdążyłem nic zrobić. Nie zd- klikałem to. Co jest? Od razu pod schody musisz uciekać? Okej. No wiesz to co, tak próbowałem, ale zanim... Nie wiem, może mi się to długo wczytuje, po prostu iść jakby... A, nie wiem sam. Dobra, od razu pod schody lecę. Speedrun tak zwany. Od razu, od razu, od razu, od razu. O chuj. W złą stronę skręciłem. Dobra, to trzeba od razu. Powinienem na górę pójść, prawda? Ja wszedłem do sypialni i stamtąd nie było wyjścia. Aj, no spanikowałem. Klikałem jak pojebany na wszystko, co się dało. A ten cień za mną jest niepokojący. Dobra. Teraz robimy tak. Ej, no, mi się nawet gra nie zdążyła załadować. No nie mogę. Czemu on się do piwnicy wrócił, debil jebany? Rozumiem, że ciągnie do piwnicy, ale nie w takich okolicznościach. Dobra, jeszcze raz. Tym razem się uda. <laughs> A przypominam, że mamy dopiero pierwszą noc za sobą, nie? Oj. Fatal error. Mhm. No to chyba jednak nie speedrun. Nie wiem, czy wy widzieliście to okienko, no ale zaraz będę. No siemka, stęskniliście się pewnie. Już jestem. Dobra, patrzcie, jak to się robi w wykonaniu szybkim. Bierzemy to. Mógłbym tutorial do tej gry nagrywać. How to beat Final Nights without any problems. I w nawiasie S. <laughs> Dobra, robimy tak. Patrzcie, klikamy F. Tutaj niczym się nie przejmujemy. Za chwileczkę będzie nas goniła Chica, ale to musimy się schować pod schody. Nie do piwnicy, nie do sypialni, tylko pod schody, bo wtedy tylko tam nas nie dopadnie. Patrzcie, teraz klikamy strzałkę tutaj i od razu pod schody lecimy.
Hello guys, this is how this game work. I hope you will enjoy this video and give me like and subscribe button. S, tak zwane. Ej, co mam zrobić? Dalej? <laughs> To już koniec tutorialu.